Siemaneczko, ja jestem Inwer i dzisiaj sobie zrobimy oprowadzenie po gospodarstwie. Pierwsza maszyna to jest 60. Widzicie, 60. Dalej mamy taką oto klateczkę przewożenia czy krów, czy czegoś. Opryskiwacz, siewnik. Dalej mamy przyczepę 4,5 tony. Nie wiem, chyba oglądaliście ten odcinek z koszenia pszenicy, <coughs> bo to ja na drugi dzień nagrywam po tym, po koszeniu. Dzisiaj chyba będzie zwrócana ona, ta pszenica. Kolejny to rozrzutnik 3,5 tony. Wóz, jakby do lasu czy coś takiego, zgrabiarka. No i kultywator, brony. No i pługi, trójki. No to zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapeczkę w górę, no i zaznaczcie dzwoneczek, bo tutaj filmy są prawie codziennie. Gdy jest jakaś robota w polu, to od razu nagrywam, więc zostawiajcie suby oraz zaznaczcie dzwoneczek i do jutra chyba. Trzymajcie się, na razie, cześć.